Cześć! W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak przygotować szybki, pyszny sernik bez pieczenia o smaku kinder czekoladek. Do jego przygotowania będziecie potrzebować biszkoptów, masła, serka śmietankowego. W Stanach Zjednoczonych wykorzystywany jest cream cheese. W Polsce taki serek najczęściej sprzedawany jest jako serek śmietankowy albo serek kremowy. Często występuje również pod nazwą serek do sushi. Jest to rodzaj sera, który tutaj jest niezbędny i on sprawdzi się najlepiej. Istotne jest to, aby wyciągnąć go z lodówki wcześniej. Mój w temperaturze pokojowej spędził około 2 godzin. Poza tym potrzebny będzie również cukier puder, kinder czekoladki i śmietana kremówka 36 słodka, która powinna być mocno schłodzona, dlatego w tym momencie jest jeszcze w lodówce. Sernik przygotuję w tortownicy, która ma 20 cm średnicy i wyciągane dno. Jeśli jednak wasza tortownica jest nieco większa, to nie musicie się martwić. Po prostu wasz sernik będzie wtedy nieco niższy. Możecie zrobić go w tortownicy, która ma 22-24 cm. Jeśli wasza tortownica jest jednak dużo większa, ma 26 albo 28 cm, to wtedy po prostu zwiększcie nieco proporcje, które ja dziś w przepisie wykorzystuję. Przygotowanie rozpoczynamy od tego, aby masło przerzucić na patelnię, włączyć pod tym niewielką moc i powoli rozpuścić. W międzyczasie możemy zająć się również herbatnikami, które powinniśmy sobie porządnie rozkruszyć. Ja do tego celu wykorzystam mikser, ale jeśli miksera nie macie, to zapakujcie je sobie w jakąś torebkę strunową, a następnie za pomocą wałka rozwałkujcie, zmiażdżcie tak, aby były sypkie. Ciastka są już pokruszone, ale masło będzie potrzebowało na patelni jeszcze chwilę, aby całkowicie się rozpuścić. W międzyczasie możemy zająć się tortownicą, którą najlepiej wyłożyć sobie papierem do pieczenia, tak aby później sernik było nam łatwiej z niej wyciągnąć. Z papieru do pieczenia możecie sobie wyciąć okręg, który będzie miał średnicę waszej tortownicy. Ja jednak wykorzystuję taki cały kawałek tortownicy i montuję po prostu to w taki sposób, że później kiedy wyciągnę, to będzie to takim prostokątem. I w tym momencie, gdy masło jest już roztopione, możemy połączyć je z ciastkami. Możecie zrobić to za pomocą łyżki, po prostu dodając powoli masło i wszystko dokładnie mieszając. Jeśli jednak podobnie jak ja do pokruszenia herbatników będziecie wykorzystywać mikser, to wtedy możecie połączyć to wszystko w mikserze, masło wlewając powoli i cały czas miksując. Gdy ciastka z masłem się połączą na taką jednolitą masę, pora przerzucić to na tortownicę, a następnie wykleić dno. Następnie wyrównujecie to za pomocą łyżki i w tym momencie nasz spód jest już gotowy do tego, aby odłożyć go do lodówki. Odkładamy go na mniej więcej 10-15 minut, czyli tyle, ile będziemy potrzebować na przygotowanie kremu. Teraz pora zająć się ubijaniem śmietany. Istotne jest to, aby śmietana była bardzo zimna, dzięki czemu będzie ubijać się lepiej. Jeśli chcecie, możecie wykorzystać również naczynie, które wcześniej sobie zmrozicie. Moja miska w zamrażarce spędziła około 2 godzin, ale zanim przejdę do ubijania śmietany, rozpuszczę jeszcze swoje kinder czekoladki. Wykorzystam do tego celu mikrofalówkę. Myślę, że w okolicach 40 sekund będzie wystarczające.
Czekoladki w mikrofalówce potrzebowały jeszcze dodatkowych 30 sekund, aby w pełni się roztopić i w tym momencie powinniśmy utrzymywać je cały czas w takim stanie ciekłym, ale powinna sobie nieco ta czekolada przestygnąć. Dlatego ja teraz zajmę się ubijaniem śmietany i co jakiś czas będę mieszał tą czekoladę tak, aby mi nie zastygła, a jednocześnie aby się nieco schłodziła. Gdy śmietana jest ubita, odstawiamy ją sobie na bok i przechodzimy do sera, który powinniśmy połączyć z cukrem pudrem oraz z roztopionymi kinderkami, których temperatura już znacząco spadła. Na tym etapie możemy dodać tutaj również odrobinę soli, która nieco podkręci smak naszego sernika. Gdy roztopiona czekolada, cukier puder oraz ser się ze sobą połączą, pora wszystko to wymieszać z bitą śmietaną, ale tutaj nie wykorzystujemy miksera, ale taką łopatkę i mieszamy to wszystko bardzo delikatnie, tak aby całość była bardzo puszysta. Po przełożeniu masy do tortownicy pora wszystko to odłożyć do lodówki. Powinno to w lodówce spędzić co najmniej 6-8 godzin, a najlepiej jeśli spędzi całą noc. Wtedy będziemy mogli przechodzić też do przygotowania ostatniej warstwy, czyli polewy. Sernik do lodówki odkładamy na tak długo, dlatego że dzięki temu będzie nam się go łatwiej i estetyczniej kroić. Jeśli nie możecie doczekać się tego, aby sprawdzić, jak smakuje, to pewien obraz tego smaku da Wam to, co zostało w misce. Minęło kilka godzin i teraz pora przygotować ostatnią, trzecią warstwę naszego sernika. Aby przygotować polewę, do miseczki, w której pokruszone są już kinder czekoladki, wlewam śmietankę kremówkę, a następnie wkładam to do mikrofalówki na około minutę. Po wyjęciu miseczki z mikrofalówki wszystko ze sobą dokładnie mieszamy. Postarajcie się przy tym, aby nie było tutaj żadnych grudek. Początkowo one będą, ale później jeśli będziecie to mieszać, to te grudki znikną. I w tym momencie moglibyśmy w zasadzie nasz sernik polewać, ale najlepiej odczekać jeszcze około 5-7 minut, tak aby całość się ostudziła. W tym celu możecie przelewać to albo z jednej miseczki do drugiej, albo podobnie jak ja wykorzystywać łyżkę i po prostu masę podnosić, dzięki czemu będzie się łatwiej chłodzić. Po kilku minutach mieszania, gdy masa nieco ostygła, ale cały czas jest dość płynna, pora polać nią sernik, a następnie odstawić go do lodówki na kolejną godzinę.
Wyjęty z tortownicy wygląda niesamowicie i już nie mogę doczekać się, aby go spróbować. Teraz można pokroić go już na kawałki i podawać. Opcjonalnie, jeśli chcecie, możecie ozdobić go również kinderkami i bitą śmietaną. Jest niesamowity, jest bardzo delikatny. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał, a jeśli są jakieś słodycze, które chcielibyście, abym wykorzystał do przygotowania jakiegoś sernika albo jakichś innych słodyczy, to napiszcie mi proszę w komentarzu. Jeśli ten sernik spróbujecie zrobić, napiszcie mi, jak Wam smakował. A tymczasem zabieram się za jedzenie i żegnam się z Wami. Do zobaczenia. Cześć!